Cześć, witajcie, z tej strony Rafał. W tym nagraniu pokażę Wam kolejny program do automatyzacji. W tym przypadku będzie to program, który się nazywa Genius Replies. Klikamy w niego i program będzie tutaj przeszukiwał naszą tablicę, nasz właśnie ten taki newsfeed i będzie też mógł zostawiać reakcje bądź komentarze pod postami osób, które tutaj nam się będą wyświetlać. Możemy sobie ustawić przedział czasowy, w jakim ma program zostawiać te reakcje bądź komentarze. Możemy zostawić sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, o godzinie, której ma się rozpocząć to przeszukiwanie i tutaj jakie reakcje i w przypadku tych reakcji jaki ma zostawić program komentarz. Dajemy. Możemy też tutaj wybrać opcję, aby zostawiał tylko same reakcje bez komentarzy. To również jest możliwe tutaj pod postami tych osób. Ja zrobię, aby zostawił i reakcję, i komentarz. Więc dajemy update, back, back i startujemy. Program otwiera nową zakładkę, w której będzie pracował. Tą, tą zakładkę należy tutaj zostawić, zostawić otwartą w tle i będzie program już sam wykonywał całą, całą robotę za nas. My w tym czasie możemy sobie tutaj przejść do naszej pracy, dalej działać na Facebooku, czy to w innych programach. Możemy również tutaj działać na pulpicie, więc nie ma tutaj żadnej przeszkody. Jak widzicie, program tutaj wybiera reakcję pod jakimś postem, sprawdza, jakie reakcje zostały zostawione, daje ode mnie serduszko, ponieważ ktoś już tutaj zostawił serduszko, więc taka była ilość, największa ilość tych reakcji, więc taką samą zostawił reakcję i za chwilę, za chwilę program będzie również pisał pod postem tej osoby komentarz. I jak widzicie, program w tym momencie już też pisał, napisał komentarz, komentarz pod postem danej osoby i przechodzi do następnego postu. Jak, jak pamiętacie, na początku były tutaj ustawione takie opóźnienia między sto dwadzieścia a sto osiemdziesiąt sekund, czyli tyle czasu zajmuje programowi zostawienie reakcji. Następnie odczekuje te właśnie ten określony czas i zostawia komentarz. Tak jak wspomniałem również wcześniej, można ustawić, aby program tylko zostawiał same reakcje bez komentarzy. Tutaj mamy kolejny przykład. Program zostawił, tutaj sprawdza ilość reakcji, jaka była pod danym postem, których reakcji było najwięcej i taką samą reakcję zostawi pod postem danej osoby. Jak widzicie, tutaj najwięcej było kciuków i w taki sam sposób program się zachował, zostawił kciuka i teraz po około między sto dwadzieścia a sto osiemdziesiąt sekund program odczeka i zostawi w tym momencie również pod postem danej osoby komentarz. Tak więc wszystko działa na automacie. My możemy sobie dalej tutaj działać na naszym Facebooku, zajmować się swoimi rzeczami, a program będzie sobie tutaj w otwartym tabulatorze, w otwartej zakładce dalej sobie działał i podbijał tutaj nasze zaangażowanie, zostawiając właśnie reakcję bądź komentarz. Za chwilę tutaj się powinien ten komentarz pojawić. I w tym momencie właśnie komentarz pisze imię, nazwisko danej osoby, tak oznacza daną osobę, która stworzyła ten post i zostawił również tutaj pod tą osobą, pod postem danej osoby również zostawił komentarz. Tak jak więc widzicie, fajne narzędzie, aby tutaj, aby tutaj jakby nawiązać tak interakcję, zostawiać jakieś reakcje, komentarze pod postami innych osób i w ten sposób podbijamy sobie, podbijamy, dajemy też, jakby zwracamy na siebie uwagę danej osoby i program robi to za nas automatycznie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.